Siema, tutaj Rychu z kolejną grą Road to Commander. Black Ops to będzie gra numer 4. Nadal sabotaż, ponieważ robię ten kontrakt, jak tutaj widać. Jeszcze jeden kill z MP5. Jedno najwyższe miejsce w sabotażu i 53 zabicia zwinnymi rękoma powinno raczej bez problemu pójść. Widzę, że odblokowałem tutaj coś nowego, Skorpion. Później będę go używać, ale dopiero jak zbiorę sobie punkty i pokupuję całą resztę tych klas, które używam. Teraz wezmę sobie C4 i Ninja. Ninja? Tak, będzie mi pomagać ich zachodzić od dupy strony. I po prostu będę ich słyszał i będę mógł być przygotowany na walkę z nimi. Lunch to nie jest zbyt dobry pomysł chyba. Z uwagi na to, że mam MP5, ale no dobra, no. Powinienem też być pierwszy, zobaczymy, jak to będzie. Jedziemy. Ta sama klasa, MP5, cały czas wypełniam kontrakty. Jedziemy. Chyba tutaj chcę iść i przeskoczyć, a bo lepiej nie, nie wskoczyć. Tam będzie ktoś wychodzić. Może nie. No w sumie wszyscy do bomby idą. Tutaj są jacyś przeciwnicy dookoła. Ktoś się w ogóle nie rozgląda na boki. Okej, jeden kontakt wypełniony. Szkoda, że nie dostałem za niego punktów doświadczenia, tylko same punkty kod. Okej. Tak, był tam, widziałem go, ale nie chcę z nim walczyć, bo ja wyższą pozycję. No, czekam, aż wyjdzie. Słyszę go tutaj za rogiem. Okej. Przylepa! No, szkoda, <laughs> że tego nie przeżyłem i że nie zdobyłem kobry, ale już. Okej. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. A, jestem pierwszy. No. Mam zapas w miarę. To jest zakłócający. No dobra. Muszę. Serię ofiar, wydaje mi się, że od 10 poziomu można następny nabić. O, tutaj. Ten nawet nie sobie poradził z nimi.
Okej, nadal dwie kreski. Jak już mówiłem, nie gram po kablu, gram po Wi-Fi. I konsola i router są w innych pokojach, więc to może być tego przyczyną, ale da się w miarę grać. Oj, oj, wyprzedził mnie. Chyba dlatego, że podłożył właśnie bombę. Nie wiem, dlaczego on mnie nie widział. Teraz z drugiej strony będą nadchodzić. Tam był. Uuu, złe strzały. Już olewam paczkę, nie ma sensu do niej iść. No. Teraz, żeby tylko gra się nie skończyła. Już udało mi się z powrotem wrócić na prowadzenie. No. A, okej. Spoko. Strata czasu trochę. No widocznie to była gra numer 4. Road to Commander, dzięki za oglądanie. Trochę niefortunnie się skończyło. No to pa. Siema, tu Rychu, kontynuuję Road to Commander, gra numer 5. Gram dalej w sabotaż, ponieważ mam kontrakt, który chcę wypełnić. Wbiłem się akurat do jakiejś gry, która już trwa. Mam nadzieję, że nie trwa tak długo jak dotąd. Chciałem ten kontrakt zrobić i dalej iść do jakichś innych trybów gry. Ale sporo punktów za nie dostanę, chyba 3,5 tysiąca punktów doświadczenia i 3,5 tysiąca punktów kont. To jest dobra, dobra wypłata. Ciężko mi to nadrobić, ale już nie chcę wychodzić z tego lobby. Mam 3 kreski, czyli lepiej niż ostatnio. Chociaż... No, widzę, że jacyś lepsi są przeciwnicy tutaj niż poprzednio. Rozbroimy bomby czy nie? Chyba nie. Nie ma szans. Okej, mam przynajmniej kilka mam. To chyba połączymy tę grę z następną, nie będę tutaj rozdzielać tych filmów, bo to praktycznie nie była gra. Mam przynajmniej kilka ma. To jedziemy dalej.
Wydaje mi się, że się dostaje 500 punktów w tej tablicy wyników za podłożenie bomby. Zawrotna liczba 14 punktów zdobytych. Wezmę losową, ani Crisis, ani Hanoi, to bardzo nie lubię. Teraz widać resztę tego lobby, 6 głosów na losową już. Ten kontrakt zrobiłem, to mogę coś innego. Strzelby nie mam, więc po prostu zabiję 15 razy. Nie ma zbyt dużej wypłaty, ale lepsze to niż nic. Tomahawka nie mam. No właśnie, to jest polskie tłumaczenie. Wykonaj 4 likwidacji za pomocą MP5K. Tutaj akurat w tym kontrakcie chodzi o headshoty, a nie o normalne zabicie. Już to rozgryzłem wszystko wcześniej. Nie wiem, dlaczego tak to przetłumaczyli, nie wiem, dlaczego nie ma headshotów. Tutaj w tym opisie, tą likwidację. Nie mam pojęcia dlaczego, no nie wiem. Miejmy nadzieję, że Black Ops 2 lepiej przetłumaczą. Willa, to może być ciekawa sprawa. Poza tym w mojej drużynie jest... Są chyba lepsi gracze na tym serwerze, więc może ciężko będzie zdobyć prowadzenie jakieś nad nimi. Więc to jest gra numer 5, połączona z grą numer 4. Nie, to jest gra numer 6 połączona z grą numer... Co ja gadam? 3 to było Nuketown, 4 to było Lunch. Tak, to jest gra numer 6 połączona z ciętą grą numer 5. Tak, w ten sposób. Dobra, jedziemy. Bomba jest... No tam tutaj flaga B. Na pewno będzie dzisiaj ktoś szedł. Właśnie. Trzy kreski. Byłem już ze ścianą, a nadal mnie zabił. To jest właśnie wada. Wada wolnego połączenia z internetem. A nikt chyba nie zmierza. Nie wiem, czy odbiegnie. Dobra, eskortuję go. Tamten coś za dobrze mu idzie. Ło! Złe strzelanie. Paskudne. Okej. Dwóch jest nade mną. Nie widzę ich w ogóle, nie wiem, jaki kretyn założył taki celownik do Galila. Nie widzę ich, jak strzela. Chyba mi się nie uda być teraz na pierwszym miejscu.
Blackbirda, który zdobył. No okej, to była gra numer 6 razem z grą numer 5. Road to Commander, Call of Duty Black Ops, 9. level ma w tej chwili. Top 2.